Cześć, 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 witam serdecznie, witam, witam. Cześć, cześć. A tutaj się idzie właśnie nad morze. Tutaj jest droga nad morze. Jestem teraz w Stogach i tędy piękna droga idzie nad morze. I ja teraz właśnie idę nad morze. I tutaj wszędzie dookoła właśnie są wydmy, a na wydmach rosną takie karłowate sosenki. I piasek jest tutaj wokoło. I wszędzie jest piasek i właśnie na tym piasku takie karłowate sosenki rosną. Tenże bardzo ładnie, malowniczo tutaj wygląda. I tutaj jest prosta droga na plażę nad morzem w Stogach. Także idę właśnie prosto, idę prosto na plażę na Stogach. I tutaj są właśnie wydmy i po lewej, i po prawej stronie są wydmy. I właśnie sosenki bardzo ładne rosną. A tutaj idzie właśnie prosta droga nad morze. Zaraz już ukaże się morze. Jeszcze troszkę. Jeszcze, jeszcze. I już zaraz, już zaraz będzie widać właśnie morze. O, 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 już powoli, powoli coraz bardziej widać morze i plażę na Stogach. A tam widać też i port. Port w Gdańsku. Wielki port. Wielkie dźwigi takie tam są. Portowe dźwigi.
I tutaj właśnie jest port. I wielka plaża właśnie w Stogach. Olbrzymia plaża w Stogach tutaj jest. I tam też jest duża plaża w Stogach. Tu już pojawił się pierwszy parawan. I tam jest właśnie port. Port w Gdańsku. Tak więc, że takie właśnie tutaj fajne są widoki na plaży w Stogach. I piasek też jest super fajny. O, taki kapitalny piasek. Bardzo fajny. Piasek jak marzenie. Po prostu żółciutki, bardzo fajny. A ja idę jeszcze nad samo morze. Idę nad samo morze. No i ta plaża właśnie tutaj w Stogach jest duża. Duża, to jest duża plaża. To nie jest jakaś mała plaża. To jest duża plaża. Tak więc, że bardzo fajnie tutaj wszystko wygląda. Tak. A ja idę teraz nad samą wodę zobaczyć, jaka jest woda w morzu, w Bałtyku. Zobaczę zaraz właśnie, jaka jest woda w Bałtyku. Także bardzo fajne widoki.
I bardzo fajnie tutaj właśnie widać. A ja idę nad samą wodę. Tutaj z psami idą ludzie, a ja idę nad samą wodę właśnie zobaczyć, jaka jest woda w Bałtyku. Woda jest taka. Tak więc, że nie najgorsza, nie najbardziej zimna, wcale nie taka zimna. Tak więc, że można nawet trochę próbować się w wodzie kąpać. Niedużo, ale troszkę. Tak więc, że super fajnie i kapitalnie jest tutaj. A i tutaj właśnie widać tą plażę, morze, wodę. Wszystko widać pięknie, elegancko. Super fajnie. Tak więc, że super fajne widoki. Pozdrawiam wszystkich tutaj właśnie z plaży w Stogach. Pozdrawiam. I na razie. Cześć, cześć, cześć. Morze super fajne. Super, super fajne. Morze, morze kapitalne. Super, super fajne. Morze, morze, morze. Morze fajne, morze. Super, super, super fajne. Super fajne, kapitalne. Super fajne, kapitalne. Morze bardzo fajne. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Morze, morze, morze. Morze bardzo fajne. Morze, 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 morze kapitalne. Morze kapitalne. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Morze bardzo fajne, morze kapitalne, morze kapitalne, bardzo, bardzo fajne.